Chłopaki zarzucają mi, że robię codziennie live'y. Po pierwsze, nie robię codziennie live'ów, ale robię live'y. No i zbieram tam pieniądze. I zarzucają mi to, że to jest śmieszne, dziwne i tak dalej. Zapis sprzed kilkunastu dni, że tak samo siedzą i zbierają na jakieś kitłachy, robią live i oni to nazywali domówka. No i to jest, jeżeli to nie jest hipokryzja, zarzucanie komuś, że robi live i zbiera pieniądze, a sami y, robicie, zbieracie pieniądze, to jeżeli to nie jest hipokryzją, to co jest hipokryzją? Nie wyzywajcie tam chłopaków w komentarzach pod ich filmem. Jeżeli chcecie coś skrytykować, to piszcie merytorycznie, nie? Bo też można kogoś skrytykować, ale używając, nie, nie stosując wyzwisk i, ta, i tak dalej. Więc jeżeli już chcecie zająć się w tej sprawie, to bez wyzwisk i będzie, myślę, git. Chłopaki się tak śmiali, że reżyser życia usuwa komentarze, blokuje możliwość komentowania, a wiecie, co zrobili pod najnowszym postem na Instagramie tym, z tym ich filmem o mnie?